Witam Was serdecznie, moi drodzy, na moim kanale. Dzisiaj chciałem poruszyć temat cen w ogóle aut używanych na rynku niemieckim i na rynku polskim. Chciałem o tym trochę Wam poopowiadać, z Wami to trochę porozważać. Na wstępie oczywiście zachęcam Was do subskrypcji kanału i do lajkowania tych filmów, po to, żeby ich zasięg był coraz większy, żeby tą wiedzą podzielić się z jak największą liczbą ludzi, żeby każdy miał możliwość zerknąć na tą sytuację no, z jakiejś innej, tak jak ja zawsze mówię, to z neutralnej perspektywy. I tak, jeżeli chodzi o ceny tych samochodów używanych w Polsce i w Niemczech. Generalnie można powiedzieć, co jest takim paradoksem, że samochody używane w Polsce pochodzą, no ostatnio oglądałem jakieś statystyki, ja już tam nie chcę teraz skłamać, ale około 70% samochodów używanych do Polski sprowadzanych jest z Niemiec, no i reszta z innych krajów Unii Europejskiej, no czy ze Stanów Zjednoczonych. No więc, ale już trzymajmy się tych Niemiec, jesteśmy w Niemczech, więc się tego trzymajmy. Większość samochodów używanych sprowadzonych pochodzi w Polsce z rynku niemieckiego. Cały paradoks polega na tym, że samochód w dobrym stanie z małym przebiegiem w Niemczech kosztuje więcej niż taki samochód, niż rzekomo samochód z małym przebiegiem w dobrym stanie w Polsce. No i tu już jest pierwsza lampka, nam się powinna zapalić. Dlaczego tak się dzieje? No i odpowiedź jest tu dość prosta. No kto się tym zajmuje, czy kto był blisko tego handlu, tak jak ja, wie dokładnie, skąd to się dzieje. No dzieje to się mianowicie stąd, żeby do Polski coś się opłacało kupić na handel i żeby, to znaczy tak, opłacało, żeby ta cena była atrakcyjna dla przeciętnego Kowalskiego, z tym samochodem musi być coś nie tak, a więc uszkodzenia mechaniczne, blacharskie lub po prostu wysoki przebieg. No teraz wiadomo, jest dosyć walka z tym cofaniem liczników, więc ja mam nadzieję, że to zostanie, bo wyeliminowane to na pewno nie zostanie nigdy, bo nawet w Niemczech są przecież surowe kary za cofanie liczników, a się mówi, że się i tak mówi, że co czwarte auto w Niemczech ma cofnięty przebieg. No to zobaczcie, jeżeli co czwarte już ma cofnięty tutaj, potem jeszcze się coś sprowadza do Polski, jeszcze ileś tam tych samochodów ma cofnięty przebieg, więc no śmiem twierdzić, że zresztą Samar chyba kiedyś opublikował coś takiego, że ze sprowadzanych samochodów w Polsce 80% może mieć, jest duże prawdopodobieństwo, że ma kombinowany licznik.
No i dobra, co teraz? Aha, no więc ja chciałem was też uczulić na to, że jeżeli chodzi o używany samochód, to przede wszystkim cena nie idzie w parze z jakością. No i tego musicie być świadomi. I tutaj no nie ma cudów, że płacicie małe pieniądze i kupujecie sam super auto. Tego nie ma ani w Polsce, ani tego nie ma, tym bardziej mogę nawet powiedzieć, nie ma tego w Niemczech, bo tutaj samochód z małym przebiegiem, w dobrym stanie, tak jak mówię, kosztuje, z ważnym przeglądem na przykład, kosztuje po prostu więcej niż ten sam samochód w Polsce, można go tu drożej sprzedać. Więc w Polsce, żeby klienta jakoś te jego wymagania wygórowane zaspokoić, no ci handlarze w jakiś tam sposób kombinują. Ale ja też nie widziałbym tu tak do końca winy w handlarzach, tylko też po części w kupujących, bo kupujący mają często nierealne życzenia, bo oczekują, żeby samochód 15-letni na przykład miał mały przebieg, był praktycznie nieużywany, niezniszczony, niemalowany i tani. No to jak mówię, no to są jakby wszystkie rzeczy, które wymieniłem, stoją ze sobą w sprzeczności i tak naprawdę mówię, to jest okazję każdy może kupić tam jedną w życiu, ale to jest niemożliwe, że w każdym komisie są tylko okazje, więc wy musicie sobie też zdawać z tego sprawę, że jeżeli chcecie kupić porządne auto z małym przebiegiem w dobrym stanie, absolutnie nie najtańsza oferta, bo tak po prostu nie będzie, że ten samochód tani będzie w idealnym stanie, bo jest to po prostu niemożliwe. Także tak wygląda tak pokrótce taka sytuacja. Zresztą ja wam powiem też, parę dni temu kupowałem ze znajomym, on mnie zabrał jako tam troszeczkę, żeby mu podpowiedział coś, Audi A6 i tak, było to kupowane Audi A6, 2016 rok, 60 tysięcy przejechane, 2.0 diesel, automat kombi. Jak Audi A6, dość takie bogato wyposażone, ale nie jakaś najbogatsza wersja. Jak mówię, 2.0 diesel z przebiegiem 60 tysięcy. Auto kosztowało 22 900 euro i kupowane było w salonie Audi, w którym było kupione jako nowe.
W którym było kupione jako nowe i po 4 latach zakończenia leasingu, bo to był ten leasing tak zwany, to się w Polsce nazywa chyba leasing odnawialny, auto jest oddawane, musi być nawet oddane do tego autohausu, w którym było wzięte, bo tak jest w umowie, i jest brane nowe auto i to auto trafia na sprzedaż. Więc auto, które w tym salonie było kupione, w tym salonie było serwisowane i w tym salonie było jako używane sprzedawane. I to auto kosztowało 22 900, no więc cena taka, powiedzmy jak na rynek niemiecki, no ni drogo, ni tanio, ale na pewno nie jakoś tam super tanio, nie jakoś super drogo, no po prostu pośrednio, no przebieg też 60 tysięcy, więc też nieduży. Ale wydaje mi się, że za samochód za 22 900 można czegoś oczekiwać, bo auto było naprawdę w środku, na zewnątrz, w stanie top, do niczego nie szło się przyczepić, ale muszę wam powiedzieć, że był to już samochód, który po lewej stronie miał malowane dwa elementy i po prawej stronie miał malowane trzy elementy. Najprawdopodobniej to było, zawsze był malowany tylko jeden element, drugi element był ścieniowywany po to, żeby z kolorami wyjść. Jak mówię, było to bardzo ładnie zrobione, ale ja też samochody kiedyś tam w życiu swoim malowałem, więc no jak sami wiecie, no wprawne oko jest w stanie nawet najlepszą prawie że robotę rozpoznać. I co o dziwo, też była sytuacja, że jak to powiedziałem temu sprzedającemu, sprzedający powiedział tak, ja to sprawdzę w naszej historii. I na przykład on miał tylko informację o jednej stronie, o drugiej stronie, o tych dwóch elementach informacji nie miał, nawet mi nie dowierzał, no ale zmierzył to potem czujnikiem, no i stwierdził, że faktycznie mam rację. No i co w ogóle przez to chcę powiedzieć, do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że jak widzicie, już tutaj na etapie kupna tego samochodu jako używane, już ten samochód jest gdzieś pomalowany. A owszem, nie znaczy, że on był powypadkowy, bo to nic takiego tam nie widziałem i nie wydaje mi się, żeby ten samochód miał jakieś tam cięższe unfale. Ale jednak już był po jakichś przygodach, już był coś podmalowywany, bo jest to samochód używany. A na przykład wielu z Was, wielu z kupujących oczekuje, że to samo Audi kupi jeszcze za 6 lat, jako na powiedzmy dziesięciolatka w Polsce i ten samochód będzie nadal niezjeżdżony, niezniszczony, no i oczywiście niemalowany. No także z tym niemalowaniem naprawdę, naprawdę trzeba uważać, bo kolejna sprawa jest taka, oczywiście handlarze w Polsce próbują sprostać wszelkimi metodami wymaganiom kupujących. Więc co się robi? Robi się często tak, że auto, które jest po wypadku, uzbraja się potem w części, które są kupowane w kolor. Czyli no na przykład mam, nie wiem, jedzie tutaj Opel Opel Mokka. Kupuję Opel Mokka po wypadku, gdzie uszkodzone są, nie wiem, dwa drzwi, błotnik i tylny błotnik. No to szukam na internecie w Polsce, na Allegro, bo tych części jest dużo i też części są tańsze niż tutaj w Niemczech. Szukam tych pary drzwi, szukam błotnika w kolor, zakładam to w kolor i maluję tylko tylny błotnik, no bo wiadomo, tylnego błotnika w kolor nie założę, no musiałbym go tam wspawać. I wtedy sprzedaję ten samochód jako totalnie bezwypadkowy. Mówię, że lakierowany był tylko błotnik z okazji jakiejś obcierki. No i na to trzeba uważać. Tak samo z przodu, na przykład, jeżeli samochód jest powypadkowy, można kupić zderzak w kolor, maskę w kolor, no wymienić tam lampy, to wszystko, co jest uszkodzone i właściwie nie ma śladu żadnego, że to auto było powypadkowe, bo jak zaczniecie mierzyć to miernikiem, no to maska będzie oryginalna, bo jest kupiona z jakiegoś tam z angielskiego samochodu w oryginalnym lakierze, także no na wszystko trzeba mieć uwagę. Poza tym nawet wam powiem szczerze, że ja bym też nie przekreślał powypadkowego samochodu, pod warunkiem, że wiem, co było robione, wiem, co było nie tak i jak było robione, bo już ryzykownym jest trochę, zresztą to jest karalne w Polsce chyba też, no jeżeli wywalona była pirotechnika, czyli pasy, napinacze i poduszki, i na przykład jeżeli się montuje używane te części, no wiadomo, że tak się robi, ale nie można tego robić i no nie oznacza to, że ten samochód będzie 100% bezpieczny, że te poduszki odpalą. Prawdopodobnie tak, z wielkim prawdopodobieństwem tak, ale prawnie no nie można tego robić, że zakładać używanych poduszek czy coś takiego, więc mówię, jeżeli ktoś to kupi, zrobi, założy nowy pulpit, nowe poduszki, nowe napinacze, to ja też nie widzę, żeby ten samochód z takiego powodu miał być przekreślony, jeżeli on by miał na przykład mało przejechane kilometrów i tak dalej. No tylko, że to jest właśnie tak skonstruowane, że jakby się chciało do takiego samochodu kupić nowe poduszki, nowe napinacze, nową tą pirotechnikę, no to po prostu ta naprawa będzie nieopłacalna, więc no to tak to wygląda. Więc ja też chcę powiedzieć, ja nie chcę też powiedzieć, że wszyscy handlarze są źli, że wszystkie samochody są oszukane, że wszyscy, co zabierają do Niemiec, są źli. To w ogóle nie jest moim celem. Moim celem po prostu jest też was uświadomić, jak to w rzeczywistości wygląda i że też jakby po części no, klienci sami są sobie winni, mając zupełnie nierealne wymagania, nie? Że ktoś oczekuje przy kupnie 10-letniego diesla przebiegu tam 100 czy 120 tysięcy. Owszem, takie samochody też są, ale wtedy ten samochód no musi być droższy, on nie może być w jakiejś tam cenie najtańszej na Allegro, nie? Bo jeżeli taki samochód z małym przebiegiem w cenie najtańszej na Allegro gdzieś tam jest, no to wiadomo, że jest to sprawa przynajmniej podejrzana.
Albo okazja. No ale to jak mówię, raz na całe życie taka okazja się trafi. Więc tak to wygląda. Ja wam przede wszystkim polecam mimo wszystko albo kupić sobie auto samemu, albo korzystać z jakichś sprawdzonych ludzi, bo niech to wiadomo, że ci ludzie nie robią tego za darmo. To też musicie mieć świadomość, że ci ludzie muszą na tym zarobić. No muszą na tym zarobić, bo oni nie robią tego charytatywnie. Więc niech tak będzie, dajcie im zarobić i wtedy mi się wydaje, że każdy też będzie się starał kupić wam dobre auto. Dlaczego miałby was oszukiwać? Po co? Także ja uważam, że najlepszą drogą w tym jest no, pełna przejrzystość, bo jak mówię, czasy, że gdzieś tam się samochody malowało po stodołach, nie wiem, jakieś cofane liczniki, no że tacy, mi się wydaje, handlarze na dłuższą metę nie mają dzisiaj racji bytu i to jednak te rynki, czy to w Niemczech, czy w Polsce, dążą do takiej stabilizacji, gdzie liczy się przede wszystkim przebieg, bezwypadkowość, ale to też bezwypadkowość w takim sensie, że nie, że ani jeden element jest niemalowany, bo też zobaczcie sobie, jak dzisiaj wyglądają miasta w porównaniu z tym, jak wyglądały kiedyś, jak są zakorkowane, jak ciężko znaleźć miejsce parkingowe. To dosłownie kupić auto, jeździć nim powiedzmy 10 lat i nie zrobić żadnej obcierki, albo ktoś nam nie zrobi żadnej obcierki, to mogę powiedzieć, jeżeli się mieszka w dużym mieście, no sami wiecie, jest to praktycznie niemożliwe, nieosiągalne dzisiaj. Także najlepiej po prostu zdrowa, taka rozsądna głowa i rozsądne myślenie, mi się wydaje, pomoże każdemu, nawet nie znającemu się na motoryzacji, bo ja nie mówię, że każdy musi być fachowcem i tak dalej, ale po prostu takie rozsądne podejście do tematu, mi się wydaje, że każdemu, każdemu pomoże i pozwoli kupić dobre auto. Także ja chciałem wam jeszcze powiedzieć, zachęcać was właśnie do dawania łapek w górę, do klikania subskrypcji, do oglądania też innych moich filmików tam, na których pokazuję te adresy placów. Jak mówię, przerobimy wszystkie miasta niemieckie, te większe, gdzie tam byłem i gdzie te skupiska placy są, sobie zobaczycie. Ja osobiście mogę powiedzieć, że ja nie polecam nikomu kupowania na tych placach, no bo sami zobaczycie, jedźcie, sami jedźcie, sami zobaczcie. Czy to są warunki, w których wyobrażalibyście sobie kupno swojego wymarzonego auta? Warunki, w których nie ma porządnego biura, nie ma porządnej jazdy próbnej, Nie ma porządnej możliwości sprawdzenia typu tego auta, typu wzięcia na jakiś podnośnik. No praktycznie nic. Można sobie z zewnątrz obejrzeć, jak mówię, wcisnąć guziki jakieś tam w środku i to jest wszystko. No to moim zdaniem jest to trochę za mało, jak się wydaje pieniądze i to nie wiem, no mi by było szkoda, no nawet, nie wiem, nawet 5000 euro, gdybym miał za takie auto zapłacić i kupować je praktycznie w ciemno, no dla mnie by to było jakieś tam ryzyko, więc najlepiej to zlecić osobom, które się naprawdę na tym znają lub po prostu zająć się tym samemu i przynajmniej wtedy człowiek nie ma do nikogo pretensji, może sobie sam to ocenić. Także jeszcze raz dziękuję Wam. Pogoda już coraz lepsza, jak widzicie. Słońce świeci, także jednak chyba będzie globalne ocieplenie. Bo tak powiem szczerze, że mamy tutaj 20 stycznia i jakichś tam mrozów poniżej 10 stopni to tu jeszcze w tych Niemczech nie było, także śnieg to już w ogóle zaraz nie będzie wiadomo, co to jest. No, ale musimy dbać o środowisko i kupować, jak mówią nam producenci. Właśnie, ten kanał może trzeba zrobić o nowych autach, a nie o używanych, bo musicie mieć świadomość, że tym producentom, rządom, tym wielkim firmom im bardzo nie pasuje, że ludzie chcą jeździć używanymi autami i długo je eksploatować i właściwie to jest ekologiczne, a nie ekologiczne jest wymyślanie co parę lat nowych przepisów i zmuszania ludzi do przesiadania się do nowych samochodów. W Niemczech już tak było. W 2000, ojej, teraz już nie pamiętam, 6 czy 7 roku był pierwszy ten Fahrverbot, ten zakaz wjazdu do miast z dieslami poniżej Euro 4, poniżej zielonej naklejki. Potem było parę lat spokoju, potem zaczęli mówić o Euro 6. Tylko samochody z Euro 6, jeszcze tą normą Euro 6 D-Temp, mogą wjeżdżać do miast. Czyli samochody od roku tak naprawdę, bo norma jest obowiązkowa, tam niektórzy producenci mieli to już od 2015 roku, ale norma jest obowiązkowa od 16, więc praktycznie ten, kto kupił auto w 2014, obiecywali mu, że to auto jest super ekologiczne, nowoczesne i tak dalej, a za 2 lata już mówili, że nie, to auto już jest kompletnie nieekologiczne, trzeba je wywalić, zezłomować i kupić najlepiej elektryka i tak dalej, i tak dalej. No, tak to ma ta Unia Europejska do siebie, że jej chyba głównym celem jest stwarzanie sobie problemów.
Po prostu stwarzanie problemów, gdzie ich nie ma, po to, żeby nakręcać ten popyt, straszyć ciągle ludzi, no i zmuszać ich do wydawania wszystkich pieniędzy, do takiego czegoś, żeby, jak mówię, oferowanie tych leasingów, po to, żeby całkiem ograniczyć własność prywatną, żeby ten samochód nigdy nie był twój, żebyś ty brał ciągle nowy. No to już w ogóle też temat, może nawet nie na ten kanał i na osobny film, no ale to, co się dzieje, to są też już niestworzone rzeczy, także pamiętajcie, dla mnie chronić środowisko to jest właśnie jeździć używanymi samochodami, które są jeszcze sprawne, używać, nie wiem, nie wymieniać co roku telewizora w domu, nie wymieniać co roku samochodu, jeżeli on jest sprawny, tylko jeździć go, używać, ale oczywiście utrzymywać go w stanie sprawnym, czyli absolutnie jestem przeciwko wycinaniu jakichś tam katalizatorów, filtrów DPF. To uważam powinno być surowo, surowo, surowo wzbronione, ale też, jak widzicie, też to już jest, no też w Polsce. Mówię, może niektóre rzeczy są trochę głupie, trochę na wyrost, ale moim zdaniem one wszystkie w jakiś tam sposób próbują wpływać na normowanie tej sytuacji samochodów używanych w Polsce. Tak samo jak ta sytuacja teraz z przymusem rejestracji aut. Też uważam to, tam są oczywiście minusy, bo handlarz musi dzisiaj auto kupić i w ciągu 30 dni zarejestrować. O tym też zrobię fajny filmik, bo to jest też temat. Powinni być handlarze zwolnieni z tego obowiązku, albo powinno być tak jak w Niemczech, że powinna być możliwość czasowego wyrejestrowania pojazdu. No w Polsce oczywiście tego nie ma. Także powinni to jakoś tam rozwiązać, ale jak ja mówię, też uważam, że to w jakiś sposób ten rynek reguluje i mam nadzieję, że za niedługi czas będziemy się mogli cieszyć w Polsce samochodami z oryginalnymi przebiegami, samochodami sprawnymi, samochodami niekopcącymi i każdego będzie na taki samochód pewnie stać, bo miejmy nadzieję, że też w Polsce gospodarka i to wszystko będzie jakoś tam szło do przodu i że ogólnie będzie nam się żyło coraz lepiej. Pozdrawiam Was serdecznie, zachęcam do oglądania, klikania łapek w górę, no i oczywiście pamiętajcie, że jeszcze w tym tygodniu nowe adresy placów w Berlinie. Dziękuję Wam bardzo za to, że oglądacie te filmiki i pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!